Siemano wszystkim, z tej strony loocan, a to jest poradnik, jak usunąć czarne paski w programie Camtasia Studio 7. W live'ie zapowiadają, że zrobię taki poradnik, no i właśnie teraz go robię. No tak, na początku dodajemy nasz klip wideo. Ja dodam na przykład taki. Następnie przerzucamy go na oś czasu. Dajemy YouTube HD 1280 na 720 pikseli. Ok. Teraz po bokach mamy takie czarne paski. Co zrobić, aby je usunąć? To na YouTube nie wygląda ładnie i trzeba to tępić. <laughs> Trzeba się tego pozbyć. A więc tak. Wchodzimy w Zoom In Point. Zaznaczamy prawym i Snap to Video Edge. I ładnie nam się teraz rozciągnęło. Siemano wszystkim, nie mamy pasków, loocan.
Z tej strony.
A więc teraz tak, jeszcze jak to zrenderować. Wchodzimy w Produce and Share. Dajemy HD. Dajemy jakąś nazwę. Zapisujemy w jakimś miejscu i dajemy zakończ. I wtedy nam się zaczyna renderować. I to by było na tyle w tym odcinku. Myślę, że się podobało, że pomogłem wielu osobom. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć.